Spektakularna liczba stu goli w trzydziestu dwóch spotkaniach, czyli ponad trzy bramki na mecz. W magazynie Totolotek Pucharu Polski pokażemy Wam każdą z nich, a także porozmawiamy ze współautorem jednej z największych niespodzianek. W jednej trzydziestej drugiej finału było wszystko to, co w Pucharze Tysiąca Drużyn lubimy najbardziej. Zaskakujące rozstrzygnięcia, triumfy niżej notowanych zespołów, efektowne gole, zwroty akcji. Zobaczcie teraz, krok po kroku, mecz po meczu, wszystkie trzydzieści dwie konfrontacje tej fazy rozgrywek.
Skróty meczów jednej trzydziestej drugiej finału Totolotek Pucharu Polski zaczynamy od rywalizacji Gryfa Wejherowo z Lechią Gdańsk. Ostatnia drużyna trzeciego szczebla rozgrywkowego w starciu z obrońcą tytułu, no ale mimo tego, że murowanym faworytem byli goście, to gospodarze w początkowych fragmentach całkowicie zaskoczyli Lechię. Po pięciu minutach było już dwa do zera. Najpierw w trzeciej minucie trafił Maksymilian Hebel, a zaraz potem drugi cios wyprowadził Bartosz Gęsior. Po tym uderzeniu głową pokonał bramkarza Lechii. Zanosiło się w Wejherowie na ogromną sensację, no ale Lechia miała jeszcze dużo czasu na gonienie wyniku. Zaczęła w pięćdziesiątej trzeciej minucie za sprawą Macieja Gajosa, który raptem minutę wcześniej pojawił się na boisku. Wejście Gajosa było zresztą punktem zwrotnym tego meczu, no bo pięć minut później ten sam zawodnik wpisał się na listę strzelców po raz drugi, tym razem wykorzystując asystę Makowskiego. W starciu Gryfa z Lechią wszystko wskazywało na dogrywkę, no ale w osiemdziesiątej dziewiątej minucie ta fantastyczna centra Wolskiego prosto na głowę Flavio Paixão, a Portugalczyk uratował Lechię Gdańsk od kompromitacji. Stal Brzeg kontra Olimpia Elbląg to rywalizacja trzecio- i drugoligowca. Autorem pierwszego gola w tym meczu Oleksij Prytuliak. Ten rzut wolny wykonany źle, no ale drugi strzał był już zdecydowanie lepszy. Druga połowa to z kolei mały festiwal pięknych goli. Najpierw w sześćdziesiątej szóstej minucie piłka w polu karnym trafiła pod nogi Eryka Filipczyka, który oddał sytuacyjny strzał lewą nogą pod poprzeczkę i bramkarz Stali był bez szans. Zrobiło się dwa do zera dla Olimpii. W odpowiedzi świetnym uderzeniem popisał się Dawid Kamiński, który zdjął na kwadrans przed końcem pajęczynę z okienka bramki gości. To był jednak dla Stali wyłącznie gol pocieszenia, bo mecz zakończył się wynikiem jeden do dwóch. Derby Dolnego Śląska pomiędzy młodziutkim zespołem rezerw Zagłębia Lubin a pierwszoligową Miedzią Legnica. Faworyt przed tym spotkaniem był raczej oczywisty, no ale pierwsze minuty meczu tego nie potwierdziły, bo to Zagłębie zadało dwa ciosy. Najpierw w ósmej minucie trafił Bartosz Białek, a piłkarze Miedzi nie zareagowali pozytywnie na tę bramkę. Kilkadziesiąt sekund po golu na jeden zero całkowicie pogubili się defensorzy Miedzi. Po zagraniu od obrońcy piłka trafiła do Jakuba Sypka, który znakomicie dostrzegł Adama Borkowskiego i było już w Lubinie dwa do zera. Dopiero w końcówce odpowiada Miedź. W osiemdziesiątej czwartej minucie w małym zamieszaniu w okolicy szesnastego metra Damian Byrtek zdecydował się na strzał i dał przyjezdnym kontakt. W ostatnich sekundach czasu doliczonego jeszcze rzut rożny dla Miedzi, no i ponownie Damian Byrtek doprowadza w ten sposób do dogrywki, a później rzutów karnych. Tutaj górowało doświadczenie, bo młodzi zawodnicy Zagłębia wykorzystali tylko jedną z czterech jedenastek i odpadli z rozgrywek.
Stilon Gorzów Wielkopolski, drużyna występująca na co dzień w lubuskiej grupie czwartej ligi, podejmował Olimpię Zambrów. Efektownym strzałem wynik meczu otworzył Adrian Nowak, a więcej działo się w końcówce pierwszej połowy. W czterdziestej trzeciej minucie trafił na dwa zero Kamil Ograbek. Skuteczny lob ponad wychodzącym z bramki Markiem Szulcem. Z kolei dwie minuty później rzut karny wykonywała Olimpia. Łukasz Grzybowski pokonał bramkarza, ale to też nie był jeszcze ostatni akcent w pierwszej części tego meczu. Chwilę później po raz drugi na listę strzelców wpisał się Ograbek i do przerwy na tablicy świetlnej widniał rezultat trzy do jednego. Trudny czas przechodzi obecnie Olimpia Zambrów, no a ten mecz na pewno nie poprawił tej sytuacji. Zaraz po zmianie stron Łukasz Zakrzewski pokusił się o płaskie uderzenie sprzed pola karnego i podwyższył na cztery jeden. W samej końcówce z kolei Mirosław Taranenko wpisał się na listę strzelców. Stilon rozbił Olimpię pięć do jednego i to ten zespół gra dalej. Ruch Chorzów w rundzie wstępnej Totolotek Pucharu Polski rzutem na taśmę wyeliminował Skrę Częstochowa, no a teraz mierzył się z pierwszoligowym Stomilem Olsztyn. Mecz nie ułożył się dla Ruchu dobrze, bo w osiemnastej minucie Artur Siemaszko strzałem z bliskiej odległości dał pierwszoligowej drużynie prowadzenie. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa, no a w pięćdziesiątej pierwszej minucie Konrad Kasolik wyrównał, pokonując bramkarza strzałem głową. Rezultat jeden do jednego do osiemdziesiątej drugiej minuty, a końcówka tego meczu to dwa rzuty karne. Najpierw dla Stomilu trafił Szymon Sobczak, a na pięć minut przed końcem czasu podstawowego również z jedenastego metra wyrównał Mariusz Idzik. To była dla zawodników obu drużyn dobra rozgrzewka przed serią jedenastek, no ale od dziewięćdziesiątej czwartej minuty niewiele na nią wskazywało. Na przebój poszedł w tej sytuacji Daniel Paszek, który w zasadzie w pojedynkę krótko po rozpoczęciu dogrywki dał prowadzenie Ruchowi, no i zanosiło się na to, że chorzowianie sprawią w tym meczu niespodziankę. Stomil się jednak nie poddał. To sto dziewiętnasta minuta, dośrodkowanie z prawej strony, przedłużenie głową i trafienie Jakuba Mosakowskiego, które doprowadziło do rzutów karnych. Trzymający w napięciu mecz w Chorzowie w lepszych nastrojach kończyli goście, bo to oni lepiej wykonywali rzuty karne i zameldowali się w jednej szesnastej finału. W Ząbkach starcie rezerw Legii Warszawa z Wigrami Suwałki. Na pierwszego gola w tym meczu czekaliśmy do sześćdziesiątej drugiej minuty, gdy Michał Mydlarz płaskim strzałem z dość sporej odległości pokonał bramkarza Wigier. Pierwszoligowiec w starciu z niżej notowanym zespołem długo walczył o wyrównanie, no ale koniec końców przyjął jeszcze jeden cios. Już w czasie doliczonym niespodziewane zwycięstwo Legii przypieczętował Kacper Wełniak. Teraz mecz Chrobrego Głogów z Lechem Poznań. Mecz wyjątkowy dla trenera Chrobrego Iwana Dziurdziewicza. Długo w Głogowie utrzymywał się wynik bezbramkowy, aż do siedemdziesiątej piątej minuty, gdy Krystian Gytkjær uderzył prawą nogą, a po rykoszecie od Michała Ilkowa-Gołąba Abramowicz nie miał nic do powiedzenia. To nie był doskonały mecz w wykonaniu Lecha, no ale zakończył się zwycięstwem dwa do zera. Wynik ustalił Mateusz Skrzypczak. Dla wychowanka Lecha to był wyjątkowy gol, bo debiutancki w barwach Kolejorza. Lech wraca z Głogowa z awansem, Chrobremu z kolei nie idzie ani w lidze, ani w pucharze.
Z Głogowa przenosimy się do Ostrowca Świętokrzyskiego. Miejscowy K S Z O grał tam z Sandecją Nowy Sącz i ten mecz zespół gospodarzy zaczął udanie. Prowadzenie ekipie Sławomira Majaka dał Jakub Chrzanowski, efektowne uderzenie, po którym było jeden do zera. Duża radość gospodarzy, no bo ten gol był potwierdzeniem dobrej postawy od początku meczu. W dalszych fragmentach strzelała jednak tylko Sandecja. W trzydziestej piątej minucie w polu karnym rywali odnalazł się Tadeusz Socha. Gol zawodnika, który w poprzednich latach we wszelkich rozgrywkach pucharowych święcił sukcesy w barwach Śląska czy Arki. Drugi gol dla Sandecji to efekt świetnej indywidualnej akcji Brazylijczyka Thiago. Tym sposobem jeszcze przed przerwą na prowadzeniu była Sandecja, a po zmianie stron ta ekipa postawiła jeszcze kropkę nad i. Patrzymy na sytuację z siedemdziesiątej trzeciej minuty, gdy asystę Macieja Korzyma na gola zamienił Kamil Ogorzały i mecz w Ostrowcu, choć lepiej zaczęli go gospodarze, zakończył się zwycięstwem gości z Nowego Sącza. Pierwsze spotkanie dwóch zespołów z P K O Ekstraklasy. W Kielcach grały piętnasta w ligowej tabeli Korona i dwunaste Zagłębie Lubin. Kluczowy moment meczu to sześćdziesiąta siódma minuta i strzał dwudziestojednoletniego Dawida Pakulskiego dobijającego uderzenie głową Dąbrowskiego. Zagłębie Lubin zameldowało się w jednej szesnastej finału Totolotek Pucharu Polski. Widzew Łódź grał ze Śląskiem Wrocław i to było spotkanie zapowiadające się naprawdę bardzo ciekawie. Przyciągnęło na trybuny prawie piętnaście tysięcy kibiców. Sam mecz miał jednego bohatera, o którym dużo mówiło się jeszcze przed samym spotkaniem. Marcin Robak, były superstrzelec Śląska, dał o sobie znać dwukrotnie w końcówce meczu. Najpierw w osiemdziesiątej piątej minucie strzelił gola do spółki z Konradem Gutowskim. Widzimy powtórkę tego strzału. Robak zmylił Kajzera i zrobiło się jeden zero. Kilka chwil później, w czasie doliczonym, gdy Śląsk grał w osłabieniu, Robak sam wywalczył dla Widzewa rzut karny. Wyraźnie faulował tutaj Żiwulicz, sam poszkodowany tę jedenastkę zamienił na gola, a na gorącym terenie w Łodzi drugoligowy Widzew pokonał wicelidera P K O Ekstraklasy i gra dalej.
Kompletnie nieudane zagranie Matyi Podstawski.
Odpadł wicelider, no a lider grał w Rzeszowie. Mowa o Pogoni Szczecin, która również mierzyła się z rywalem z trzeciego szczebla rozgrywkowego Stalą Rzeszów. Gol w tym spotkaniu padł jeden. Po strzale Podstawskiego interweniował Bieszczad, no ale z dobitką popędził Austriak Benedikt Zech.
Z daleka Bieszczad odbił piłkę, będzie szansa i gol! Wreszcie trafia zespół Pogoni Szczecin, bo te kilka ostatnich minut to jest jednak dominacja.
Stal Rzeszów zero, Pogoń Szczecin jeden. W Krakowie starcie dwóch przedstawicieli drugiej ligi, których w tabeli dzieli różnica raptem jednego oczka. W meczu Garbarni z Bytowią pierwszy gol padł po kiksie Krystiana Kujawy, a jego autorem był Piotr Giel. To była czterdziesta siódma minuta meczu, natomiast odpowiedź Garbarni przyszła w minucie pięćdziesiątej ósmej i była to odpowiedź bardzo efektowna. Jej autorem Adrian Jurkowski. Piękne trafienie obrońcy gospodarzy bezpośrednio z rzutu wolnego, natomiast o końcowym wyniku tego spotkania przesądził rzut karny. Daniel Feruga, czyli jeden z liderów Bytovii, nie zawiódł w tej sytuacji i zapewnił swojej drużynie awans.
Elana Toruń i Radomiak Radom w zeszłym sezonie toczyły do końca walkę o awans na zaplecze Ekstraklasy. Teraz spotkały się w rozgrywkach Totolotek Pucharu Polski, a pierwszy gol padł już w czwartej minucie. Z rzutu karnego trafił Patryk Mikita. Trafienie wyrównujące autorstwa Filipa Kozłowskiego zaskoczyło chyba wszystkich, na czele z obrońcami i bramkarzem Radomiaka, a to była już osiemdziesiąta ósma minuta. W błędzie byli jednak ci, którzy myśleli, że potrzebna będzie dogrywka, bo raptem po minucie odpowiedział Radomiak, tym razem w osobie Marcina Kluski. Rzutem na taśmę rezerwowy zapewnił awans wiceliderowi Fortuna pierwszej ligi. Jednym z najbardziej emocjonujących spotkań tej fazy Totolotek Pucharu Polski był mecz pomiędzy Chełmianką Chełm a Zniczem Pruszków. Zaczęło się po myśli gospodarzy, do przerwy jeden do zera po golu Wołodymyra Chładkiego, no ale w osiemdziesiątej ósmej minucie do dogrywki doprowadził Maciej Machalski. Dogrywka w Chełmie to już prawdziwa jazda bez trzymanki. W dziewięćdziesiątej dziewiątej minucie piłkę do bramki wpakował Patryk Czułowski, dwa do jednego dla gospodarzy, no a odpowiedź Znicza przyszła w minucie setnej. Dośrodkowana z prawej strony piłka, z którą nie poradziła sobie dwójka obrońców Chełmianki, co wykorzystał bezlitośnie Paweł Tarnowski. To jednak jeszcze nie koniec emocji. sto siódma minuta przyniosła rzut karny dla Znicza, zamieniony na gola przez Macieja Machalskiego. Drugie trafienie tego zawodnika. Wszystko wskazywało na to, że to gol zamykający emocje w tym spotkaniu. No ale w ostatniej akcji czasu doliczonego jeszcze ta akcja Chełmianki. Przed szesnastką do sytuacyjnego uderzenia doszedł Chładki i o wszystkim miała tutaj zadecydować seria jedenastek. Jej bohaterem osiemnastoletni bramkarz gospodarzy Jakub Szymkowiak, który na placu gry pojawił się w sto dziewiętnastej minucie. Obroniony strzał Zjawińskiego i skuteczne uderzenia zawodników Chełmianki wystarczyły, aby zapewnić tej drużynie awans. Trzecioligowa Polonia Środa Wielkopolska nie była faworytem w rywalizacji z Górnikiem Zabrze, no i było to od początku widoczne na boisku. Już po dziesięciu minutach Górnik prowadził dwa do zera. Jako pierwszy na listę strzelców wpisał się Przemysław Wiśniewski, a poprawił Ismael Bajdu. Ozdobą tego jednostronnego spotkania był gol na trzy do zera. Popatrzmy, dośrodkowanie z rzutu wolnego, po którym kibice obejrzeli takie trafienie z woleja autorstwa Michała Koja i do przerwy było trzy do zera dla Zabrzan. W drugiej połowie ten dorobek udało się Górnikowi jeszcze podwoić. Najpierw z jedenastu metrów trafił Łukasz Wolsztyński, a w sześćdziesiątej ósmej minucie gola na pięć do zera zdobył Piotr Krawczyk, choć tym, który oddawał tutaj strzał, był Paweł Bochniewicz. W siedemdziesiątej minucie jeszcze jeden rzut karny, tym razem skutecznie egzekwował go Kamil Zapolnik. sześć do zera wygrał Górnik, psując nieco obchody stulecia powstania klubu w Środzie Wielkopolskiej. Niezwykły mecz obejrzeli kibice w Krakowie na stadionie trzecioligowego Hutnika. Zaczęło się od gola Kamila Sobali z trzydziestej minuty, ale radość gospodarzy nie trwała długo, bo jeszcze przed przerwą Resovia wyrównała. Po centrze z lewej strony nie udało się głową, ale za to nogą trafił Szymon Hajduk. Drugoligowa Resovia powinna kwadrans po zmianie stron prowadzić, ale rzutu karnego nie wykorzystał Kantor i potrzebna była dogrywka, w której pięknym trafieniem popisał się Mateusz Gamrot. To była sto pierwsza minuta. Hutnik był jedną nogą w kolejnej rundzie po tym kapitalnym trafieniu wychowanka Hutnika aż do sto dwudziestej pierwszej minuty.
Popatrzmy, jest głębokie dośrodkowanie Serhija Krykuna, które na bramkę zamienił Adrian Dziubiński i w czasie doliczonym padł gol na dwa do dwóch, a to jeszcze nie koniec emocji w tym spotkaniu. Zdruzgotani zawodnicy Hutnika w sto dwudziestej trzeciej minucie dali się zaskoczyć raz jeszcze. Kolejne dośrodkowanie w pole karne i tym razem Dawid Kubowicz zamknął to niesamowite spotkanie golem na trzy do dwóch. Niezwykła końcówka dogrywki w Krakowie, po której to Resovia cieszy się z awansu. Dużo mniej emocji przyniosło starcie Chemika Police ze Stalą Stalowa Wola. Stali co prawda w lidze się nie wiedzie, ale w starciu z niżej notowanym rywalem zespół z Podkarpacia dominował na boisku. Do przerwy było dwa do zera dla gości. Najpierw trafił Michał Fidziukiewicz, a podwyższył Rafał Michalik, który wykorzystał asystę Mrozińskiego. Kolejne gole przyniósł dopiero ostatni kwadrans tego meczu. W siedemdziesiątej siódmej minucie wypożyczony z Legii Bartłomiej Ciepiela wyłożył piłkę jak na tacy Fidziukiewiczowi, a ten drugi zdobył gola na trzy do zera. osiemnastoletni Ciepiela w czwartej minucie czasu doliczonego do asysty dołożył jeszcze gola. On skorzystał z kolei z podania Łukasza Pietrasa i zamknął to spotkanie golem na cztery do zera. Dwaj zwycięzcy regionalnych Pucharów Polski z ubiegłego sezonu zmierzyli się w Bielsku. Rekord kontra Concordia Elbląg. Od pięćdziesiątej piątej minuty prowadził Rekord. Szymon Szymański zdobył gola z rzutu karnego, ale ostatnich dziesięć minut przyniosło jeszcze dwa trafienia. Pierwsze samobójcze autorstwa Konrada Karety. Zanosiło się na dogrywkę, no ale w drugiej minucie czasu doliczonego świetna indywidualna akcja Marcina Wróbla, dwójka obrońców na ziemi, piłka wyłożona do Kamila Żołny i w takich okolicznościach Rekord Bielsko-Biała zapewnia sobie awans do jednej szesnastej finału. Błękitni Stargard, których dobrze pamiętamy z pucharowego sezonu dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego, mierzyli się z Wisłą Kraków i przypomniały się kibicom w Stargardzie piękne czasy, bo tu Błękitni prowadzili po golu Wojciecha Fadeckiego z rzutu karnego. Bardzo długo było jeden zero, aż do siedemdziesiątej dziewiątej minuty. Po akcji Krzysztofa Drzazgi trafieniem do pustej bramki wyrównał Michał Mak i w tym momencie wydawać by się mogło, że teraz to Wisła powalczy o wygraną, no ale w osiemdziesiątej czwartej minucie kolejny rzut karny, znów skutecznie wykonany przez Fadeckiego. Sensacja w Stargardzie stała się więc faktem. Wisła odpada, a Błękitni grają dalej. Jeden z trzech czwartoligowych zespołów w stawce, Gryf Słupsk, grał z Górnikiem Łęczna. Strzelanie zaczął w jedenastej minucie Marcin Stromecki z drobną pomocą Krzysztofa Wandzi, który najpierw stracił piłkę jako ostatni obrońca, a później pomógł jej wpaść do bramki. Zgodnie z planem prowadzenie Górnika, ale niespodziewanie w dwudziestej szóstej minucie gospodarze wyrównali, gdy rzut karny na gola zamienił Damian Mikołajczyk. To była jedna z trzech jedenastek w tym spotkaniu, no ale pozostałe miał już Górnik. Zanim jednak rzuty karne, trzydziesta czwarta minuta. Paweł Wojciechowski trafił wówczas na dwa do jednego, wykorzystując to podanie Dominika Lewandowskiego z prawej strony boiska. Niedługo potem, tuż przed przerwą, ten sam zawodnik zmarnował jedenastkę, no ale jeszcze w czterdziestej piątej minucie swojej szansy z jedenastu metrów nie zmarnował Krystian Wójcik i przed końcem pierwszej połowy wynik tego meczu został ustalony na jeden do trzech. Inny zespół występujący na co dzień w czwartej lidze, Chemik Bydgoszcz, odpadł z ekstraklasową Wisłą Płock. W Bydgoszczy gol padł tylko jeden, po godzinie gry na listę strzelców wpisał się Oskar Zawada i sprawił, że choć nie bez problemów, Wisła zameldowała się w kolejnej rundzie.
Jeden z hitów tej fazy Totolotek Pucharu Polski to mecz Cracovii z Jagiellonią Białystok. Hit zdecydowanie nie zawiódł. Pierwszy gol padł w szesnastej minucie, gdy Filip Piszczek wykorzystał pomyłkę Sandomierskiego, a po dziesięciu minutach Cracovia podwoiła swoje prowadzenie. Tym razem autorem gola Bojan Czeczarić, chociaż znów to była w zasadzie dopełnienie formalności i wydawać by się mogło, że to będzie dla Cracovii gładkie zwycięstwo. Jeszcze przed przerwą odpowiedział jednak zespół gości, zespół z Białegostoku. Konkretnie zrobił to Juan Camara i po czterdziestu pięciu minutach było tylko dwa do jednego dla Pasów. Naprawdę mogło się podobać spotkanie rozgrywane przy ulicy Kałuży w Krakowie, tak samo jak mogła się podobać ta bramka zdobyta przez Tomasa Westynickiego. trzy jeden dla Cracovii, a w sześćdziesiątej ósmej minucie powinno być cztery, ale rzut karny zmarnował Filip Piszczek, no a ta sytuacja zemściła się w końcówce. Debiutujący Wojciech Błyszko, dziewiętnastolatek, który sezon zaczynał w Błękitnych Stargard, przedłużył emocje w tym spotkaniu, trafiając na trzy dwa. Ostatnie słowo należało jednak do gospodarzy. W dziewięćdziesiątej czwartej minucie Wdowiak zagrał do Pele van Amersfoorta, a Holender nie zmarnował sytuacji sam na sam z bramkarzem. Sześć goli w Krakowie, cztery dla Cracovii.
Na stadionie w Jastrzębiu-Zdroju spotkało się dwóch pierwszoligowców. Miejscowy G K S mierzył się z Bruk-Betem Termaliką i wygrał skromnie jeden do zera po tym trafieniu Kamila Adamka z osiemdziesiątej siódmej minuty spotkania. Adamka, który dość przypadkowo dobił strzał Adama Żaka z rzutu wolnego. Jednobramkowym rozstrzygnięciem zakończyło się także spotkanie w Siedlcach. Gospodarze, drugoligowa Pogoń, drogę do bramki notowanego o klasę wyżej Podbeskidzia znaleźli w dwudziestej czwartej minucie, gdy dośrodkowanie z rzutu rożnego na bramkę zamienił Bartosz Brodziński. W kolejnej rundzie zagrają podopieczni Kamila Sochy. W Bełchatowie w meczu dwóch przedstawicieli zaplecza Ekstraklasy na gole czekaliśmy do ostatnich dwudziestu minut spotkania. Najpierw swoją indywidualną akcję precyzyjnym strzałem zakończył pomocnik G K S-u Tychy Wojciech Szumilas. W samej końcówce awans Tyszan przypieczętował Szymon Lewicki, który po kontrataku ze spokojem nie dał szans Danielowi Niźnikowi. Zespół Ryszarda Tarasiewicza gra dalej. W Katowicach przy Bukowej, gdzie gościła poznańska Warta, bramki nie padły ani w regulaminowym czasie gry, ani w dogrywce. Choć gospodarze już od pięćdziesiątej szóstej minuty po taktycznym faulu Tomasza Laskowskiego grali w przewadze. Spotkanie musiał więc rozstrzygnąć konkurs jedenastek. Tutaj bohaterem stał się golkiper G K S-u Bartosz Mrozek, który obronił strzał Gracjana Jarocha. Awans miejscowych przypieczętował Maciej Stefanowicz. Na stadion Beniaminka Fortuna pierwszej ligi Olimpii Grudziądz zawitała tymczasem Stal Mielec, aktualnie trzecia drużyna zaplecza Ekstraklasy. Goście nie pozostawili złudzeń, kto bardziej zasługuje na awans. Bramki dla Stali strzelali kolejno Adrian Paluchowski w pierwszej połowie oraz w drugiej Mateusz Mak i na osiem minut przed zakończeniem meczu Josip Szolić. Skończyło się wynikiem zero do trzech.
Raków Częstochowa, a więc jedna z rewelacji poprzedniej edycji rozgrywek, przyjechał na stadion Chojniczanki Chojnice. Beniaminek Ekstraklasy mógł prowadzić już przed przerwą, ale karnego nie wykorzystał Andrija Lukowicz. Skuteczny był za to w siedemdziesiątej drugiej minucie Maciej Domański. Bardzo duże zainteresowanie wywołała w Niepołomicach wizyta wicemistrza kraju Legii Warszawa. Podopieczni Aleksandra Vukovicia wygrali na stadionie pierwszoligowca dwa do zera. Jako pierwszy na listę strzelców wpisał się Mateusz Wieteska, pełniący tego dnia funkcję kapitana warszawian. Grający ambitnie gospodarze robili co mogli, by wyrównać, ale w samej końcówce zostali skarceni po raz drugi. Wynik po kontrataku ustalił Jose Kante. Bardzo ciekawie było w Skierniewicach, gdzie skromna trzecioligowa Unia była o krok od sprawienia prawdziwej sensacji i wyeliminowania mistrza kraju. Zaczęło się po myśli Piasta, bo już w piątej minucie wynik otworzył Portugalczyk Thiago Alves. Wydawało się, że kolejne bramki dla Gliwiczan są kwestią czasu, a tu wyrównali gospodarze. W sześćdziesiątej drugiej minucie Jakuba Szmatułę pokonał Dawid Przezak. A więc dogrywka. W niej jednak swoje zrobiło doświadczenie i lepsze przygotowanie kondycyjne podopiecznych Waldemara Fornalika. Cztery gole strzelane kolejno przez Toma Hetleja w setnej minucie, Jakuba Holubka w sto piątej i dwukrotnie w sto ósmej i sto siedemnastej przez Gerarda Badie dały gościom awans. Ostateczny wynik jeden do pięciu. W Opolu spore wydarzenie. Ostatnia drużyna Fortuna pierwszej ligi okazała się lepsza od ekstraklasowej Arki Gdynia. Zwycięskie trafienie zaliczył Miłosz Trojak. I wreszcie w Sosnowcu też przełamanie, tym razem łódzkiego klubu sportowego. Zespół Kazimierza Moskala, przeżywający trudne chwile po awansie do P K O B P Ekstraklasy, zagrał bardzo dobry mecz i nie dał Zagłębiu większych szans. Strzelanie rozpoczął w dwudziestej pierwszej minucie Piotr Pyrdoł, w pięćdziesiątej trzeciej wynik poprawił Artur Bogusz, a w sześćdziesiątej dziewiątej ustalił go na trzy zero dla gości Rafał Kujawa. L K S zamknął więc listę uczestników jednej szesnastej finału. Podsumujmy. Większość meczów wygrywali goście z kilkoma wyjątkami, jak między innymi czwartoligowy Stilion Gorzów Wielkopolski czy druga drużyna Legii. W prestiżowym meczu z wiceliderem Ekstraklasy triumfował przedstawiciel trzeciego szczebla Widzew. Mnóstwo emocji było w Chełmie i na stadionie Hutnika w Krakowie. Kolejną przygodę z pucharem rozpoczęli Błękitni Stargard, autorzy chyba największej niespodzianki tej fazy rozgrywek. Skromnie wygrały Wisła Płock, G K S Jastrzębie i Pogoń Siedlce. Zwycięzcami meczów czwartkowych byli zaś Piast Gliwice, Odra Opole i L K S Łódź. W drugiej części gościmy jednego ze współautorów jednej z największych niespodzianek tej jednej trzydziestej drugiej finału Totolotek Pucharu Polski. Trener drugiej drużyny Legii Warszawa Piotr Kobierecki jest z nami.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Zaskoczyli podopieczni, młodzi podopieczni tym, że tak odważnie zaczęli z notowaną o dwie klasy wyżej drużyną Wigier Suwałki.
Może nie zaskoczyli to za duże słowo, bo wierzę w tych chłopaków. Dali radę zarówno taktycznie, jak również mentalnie i uważam, że w pełni sobie na to zasłużyli, więc można to traktować w kategorii niespodzianki jako wyeliminowanie rywala dwie klasy wyżej notowanego, jednakże ja wierzyłem, że tak może się stać.
Pierwsza połowa bardzo odważna gra, w drugiej na początku szczególnie Wigry tam stworzyły sobie dwie, trzy takie sytuacje, że mogli was ukąsić.
Tak, generalnie założenia na pierwszą i drugą połowę były bardzo do siebie zbliżone, jednakże jedno to jest coś rozpisać, coś sobie powiedzieć, a drugie to przełożyć na boisko i też nie ma co ukrywać, że też dużo wysiłku energetycznego kosztowało nas to pierwsze czterdzieści pięć minut i początek drugiej połowy nie, nie weszliśmy dobrze w drugą połowę, jednakże fajna przebojowa akcja Michała Mydlarza i potem już uważam, że mimo kilku sytuacji Wigry nie było ono jakoś bardzo klarowne już po tej naszej bramce i w miarę kontrolowaliśmy przebieg i Kacper Wełniak, mówiąc kolokwialnie, zamknął mecz w dziewięćdziesiątej minucie.
Mhm. No, wspomniał pan o tym przed chwilą, że e, trudno jest przełożyć to z kartki, ze strategii, z odprawy na mecz, ale podkreślał pan po meczu, że właśnie to jest fajne, że z tego pan był dumny, że jakby konsekwentnie realizowali chłopaki wszystkie te założenia.
Tak, my traktujemy ten puchar jako przygodę, jako duże doświadczenie i chciałbym, żeby zawodnicy chłonęli dwa aspekty najbardziej. Pierwszy to jest aspekt mentalny, żeby dojrzewali, żeby się sprawdzali w tych trudnych, w trudnych bojach, dlatego dla nas największą gratyfikacją jest to, że mamy możliwość jeszcze jednego spotkania, a drugi aspekt, przynajmniej tak, dokładnie.
Przynajmniej jeszcze jednego.
A drugi aspekt jest aspekt taktyczny, bo mieliśmy Wigry dobrze rozpracowane, mieliśmy przygotowany wariant zarówno kiedy wyjdą broniąc piątką w linii, jak również cztery dwa trzy jeden, więc na oba warianty byliśmy przygotowani. I byłem ciekaw, jak ci młodzi zawodnicy, jeżeli dochodzi jeszcze presja otoczenia, z temu sprostają, a byli bardzo, bardzo konsekwentni, bo nawet błędy, które się przytrafiły, że Wigry miały sytuację, wynikały bardziej z poszczególnych błędów indywidualnych niż poruszania się w obrębie struktury, więc tego jestem bardzo zadowolony i serdecznie chłopakom tego gratuluję.
Mówimy tutaj młodzi zawodnicy, młodzi zawodnicy, a warto podkreślić, że jak spojrzymy na wyjściową jedenastkę na mecz z Wigrami, no to średnia wieku osiemnaście i pół roku, troszkę zawyżona przez dwóch stoperów tak naprawdę tylko, bo byłoby jeszcze niżej.
Tak, Radek Pruchnik, trzydzieści trzy lata, ale Radek jest jak Benjamin Button i wydaje mi się, że jest, że jest coraz lepszy w porównaniu z poprzednim sezonem i fajnie, że mieliśmy ten kręgosłup taki dosyć, można powiedzieć, jak na naszą drużynę doświadczony, bo i Chris Phillips i Radek Pruchnik to pierwsze to są doświadczenie i sposób ustawiania, drugie to są podpowiedzi i też sprawiają, że młodzi zawodnicy wokół nich czują się pewniej, więc to była taka, można powiedzieć, może trochę naciągana mieszanka doświadczenia z młodością.
<laughs> Coraz młodszy. Mhm. Ale też pewnie miło było w kontekście wprowadzania tych nowych zawodników spojrzeć dzień później na mecz w Niepołomicach, gdzie grała pierwsza Legia, wyprowadzona na boisko w roli kapitana przez Mateusza Wieteskę, podopiecznego pana trenera przez parę dobrych lat.
Tak, bardzo mnie to ucieszyło. Z Mateuszem mieliśmy możliwość dwukrotnie świętować Mistrzostwo Polski w kategorii do lat dziewiętnastu, więc to zawsze był chłopak poukładany, bardzo świadomy i, i jak najbardziej.
To jest materiał na kapitana na długie lata.
Już często się to przewija, on często nosi opaskę w kategoriach młodzieżowych i To jest klasa sama w sobie, jeżeli chodzi o to, jakim jest człowiekiem, jakim jest zawodnikiem.
Strzelił bramkę też bardzo ważną w tym meczu, także to nie jest tylko przywództwo, ale i wpływanie na, na drużynę.
Tak, widać, że ciężar opaski go nie przytłoczy, wręcz przeciwnie, dodatkowo zmotywował.
Co dalej? Tak zapytam w tym Pucharze Polski, bo mamy przykłady drużyn rezerw z przeszłości. Jest to już kilkanaście albo kilkadziesiąt lat temu. Nawet druga drużyna Legii Warszawa, znalazłem, grała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w finale, przegrała z Kolejarzem Warszawa zero do jednego. Myśli pan o tym, że ten narodowy jest realny, czy spokojnie, spokojnie?
Trochę zamierzchłe czasy. Wydaje mi się, że z całym szacunkiem dla naszych zawodników raczej na tym narodowym nie zagramy, ale każdy mecz, który, który jest przed nami, chcemy czerpać garściami, chłonąć jak najwięcej wiedzy, żeby to doświadczenie potem przełożyć na y, kariery bądź przygody tych zawodników w późniejszych latach. Więc dla nas największym wyróżnieniem jest każdy kolejny mecz. Teraz na pytanie, co dalej, odpowiadam Odra Opole, więc też kolejny raz rywal dwie klasy, dwie klasy wyższy, który jest na...
W trudnym momencie rywal, jakby nie patrzeć.
Tak, ale na pewno jest faworytem tego, tego spotkania. Dla nas to jest kolejna lekcja, doświadczenie i na pewno przystąpimy do tego meczu pewni siebie, aczkolwiek też z pokorą, bo dla nas najważniejsze, jeżeli mówimy o młodych zawodnikach, jest wyważenie proporcji pomiędzy pewnością siebie a pokorą. I nie ma tutaj recepty. Nie jest powiedziane, że za dużo pokory jest dobrze i nie jest powiedziane, że za dużo pewności siebie też jest dobrze, bo to wszystko gubi. Każdy ma swój indywidualny cykl i my na tym pracujemy, żeby te proporcje były jak najbardziej odpowiednie dla danej osoby i to się przełoży na boisko.
Miał pan okazję dzisiaj gościć na losowaniu jednej szesnastej finału. Nie uwierzę, jak mi pan powie, że nie myślał pan o tym, z kim fajnie by było zagrać. Sprawdziło się, czy nie do końca?
Jeżeli miałbym koncert życzeń, to na, wiadomo, najfajniejszym rywalem, oczywiście szanując zespół z Opola, bo jest y, dużo bardziej doświadczony od zespołu, który ja prowadzę, byłby zespół z Ekstraklasy bądź Widzew Łódź, ale fajnie się złożyło, że y, pierwsza drużyna Legii gra z Widzewem i cóż, nie mamy zespołu z Ekstraklasy, mamy z pierwszej ligi, też się z tego bardzo cieszymy, a być może nadarzy się szansa, żeby w kolejnej rundzie spotkać się z zespołem z Ekstraklasy.
Aha, czyli prestiżowy, fajny mecz. Spójrzmy sobie na wszystkie szesnaście par tej jednej szesnastej finału Totolotek Pucharu Polski. Wspomniał pan o meczu Widzewa z Legią. Pozostałe mecze? Pogoń Szczecin znowu na Podkarpacie uderza do, do Mielca.
Tak, logistycznie patrząc, to nie jest wymarzone losowanie dla zespołu ze Szczecina. To tak jak polskie zespoły grają w europejskich pucharach i chcą uniknąć dalekiej po wyprawy na, na Kaukaz, dokładnie.
Kazachstan, Azerbejdżan i tak dalej.
Więc tutaj kolejny raz logistyk będzie miał troszkę roboty w Szczecinie, ale w pierwszej, w pierwszej fazie to się sprawdziło. Na pewno Pogoń będzie faworytem. Z tego co kojarzę, para z Ekstraklasy L K S, L K S Górnik Zabrze, więc, więc to też ciekawie.
Jedna, tak. Dokładnie.
Obydwa zespoły wysoko wygrały w pierwszej, w pierwszej, w pierwszej rundzie, więc to też będzie bardzo ciekawe spotkanie.
Mecze jednej szesnastej finału Totolotek Pucharu Polski dwudziestego dziewiątego, trzydziestego i trzydziestego pierwszego października. Panie trenerze, powodzenia z Odrą Opole i dziękujemy za wizytę w naszym magazynie.
Dziękuję bardzo.